Powiedzą, że to najchłodniejszy punkt na mapie Polski. Musiałbym zapytać, dopytać o Menę, a nie DC Dorotę, czy może Zubiego, czy faktycznie tak jest. Pozdrawiam oczywiście całą drużynę TVN Meteo, ale już czasu nie będziemy tracić, a to dlatego, że spotkamy się z Piotrkiem Czabanem, który jest tam od godzin porannych. Piotrku, halo, halo, widziałem, jak rzucaliście się śnieżkami, było morsowanie, jak jest dziś na finał.
A w Suwałkach zabawa trwa w najlepsze mimo późnej pory. Jesteśmy w centrum sztabu Wielkiej Orkiestry w Suwałkach. Cały czas tutaj za reżyserką Kamil Grzesiek realizują koncert, który online na stronie TVS24 można oglądać. Dzisiaj przez cały dzień koncerty. Jak chłopaki, jest jeszcze wciąż moc i energia?
Jak najbardziej. Wypoczęci i gotowi działać dalej.
I tak trzymać. Za moment powiemy Państwu, jak wyglądała Wielka Orkiestra dzisiaj w Suwałkach. Co się udało. O, przepraszam, to wszystko się dzieje na żywo, także również takie rzeczy są tutaj możliwe. Dobrze, jest z nami cały sztab orkiestrowy. Bogdan, Mariola, Asia, Bogdan, Jacek.
Ania.
Radek.
Bogdan. Witamy wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Zaczynamy od Asi. Asiu, jak wygląda zbiórka, jakie są doniesienia z Domu Kultury, gdzie trwa liczenie tych pieniędzy, które udało się zebrać w takich puszkach?
Cały czas liczymy. Mamy w tej chwili ponad 80 tysięcy i na pewno będzie jeszcze więcej. Także na ten moment taka jest kwota i super.
Ponad 80 tysięcy i trwa liczenie, ale uwaga, uwaga, Bogdan ma breaking news. Pilny alert. 3, 2, 1, start. Bogdan, co to za informacja?
To jest komunikat numer 1, proszę Państwa. Pan Henryk Owsiejew, firma Malow, powiedział, że jutro przekaże na rzecz Suwalskiego Sztabu na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy 100 tysięcy złotych!
100 tysięcy złotych przekaże jeden z przedsiębiorców suwalskich, a już mamy 80 tysięcy złotych zebranych w puszkach. Wciąż trwa liczenie. Jeszcze raz wielkie hip, hip, hurra! No dobra, słuchajcie, co trzeba powiedzieć, to trzeba powiedzieć. Jeszcze w środę Bogdan, dusza tutaj towarzystwa, dobry duch.
No nic się nie stało, na grzybach byłem, przepraszam, na grzybach.
Słuchajcie, w środę ten człowiek trafił do szpitala, bo miał zawał. Gdy w czwartek z nim rozmawiałem przez telefon, ledwo mówiłeś.
Nie, no tak nie, źle nie było, ale ja powiedziałem, że grać będę do końca świata jeden dzień dłużej. Nic tutaj nie kłamę. Byłem, jestem z orkiestrą, moja rodzina, Kasia w Warszawie, przyjaciele, zobaczcie, jakich mamy przyjaciół. Na nich można liczyć.
Powiedz Bogdan, jak to robicie, bo ja jestem zachwycony Suwałkami, zachwycony ludźmi, wami, bo mimo, że to jest pandemia, mimo, że ciężko się zgrać, ciężko wyjść, coś zrobić, wy to robicie.
Robimy tak.
Wy zrobiliście dzisiaj istne szaleństwo w tych Suwałkach w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jaki jest na to przepis?
Słuchaj, bo my jesteśmy mistrzami. Ja mistrzem dziennikarzy w badmintonie, Jacek mistrzem.
Dobra, powiedzmy, że tam Jacek Niedźwiecki stoi, to jest mistrz pięciokrotny
A Asia też, Ania mistrzyni amatorów gdzieś tam w kobietach.
w badmintonie, ale powiedzmy o Jacku, powiedzmy.
Tak, pięciokrotny.
Tu już nie ma mistrzów.
29, po raz 29 zdobyłem Mistrzostwo Świata, to jest nasz trener. Halo. Panie trenerze, gratulacje!
Ludzie skromni, ludzie wspaniali. Dobrze, to jeszcze szybciutko podsumujmy. Co dzisiaj się działo od rana w Suwałkach?
Rozpoczęliśmy od marszu Policz się z cukrzycą, był to marsz, nie bieg, marsz. Później w Parku Konstytucji 3 maja badmintoniści. Po raz pierwszy chyba spróbowaliśmy zagrać w badmintona w warunkach zimowych, speed badminton. Były marsze na nartach, jest tutaj przedstawiciel narciarzy.
Tak, Radek był z nami, jeździł, zbierał.
Widzieliśmy się.
Były morsy.
Były morsy, były pieski, każdy mógł pospacerować, wrzucając do puszki. Samochody, no te terenowe, 4x4 próbowały na żwirowni, kto wrzucił puszkę.
Działo się bardzo wiele, bardzo wiele, mimo pandemii.
Działo, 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 ale te 100 tysięcy przebija wszystko.
Tak jest, mamy 100 tysięcy złotych zadeklarowane, przypomnijmy, przez przedsiębiorcę z Suwałk. To jest pan...
Henryk Owsiejew, a ja tylko przypominam, że Suwałki to jest biegun gorących serc.
Czyli teraz co najmniej 180 tysięcy złotych w Suwałkach, będzie tego na pewno więcej. Biegun gorących serc, Suwałki.
Suwałki! Biegun gorących serc!
Gorąco pozdrawiamy, to są niesamowici ludzie. Oni robią wspaniałą robotę. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy Suwałk. To czysta przyjemność była dzisiaj dla mnie być tutaj i współpracować z tymi ludźmi. Pozdrawiam, siema Jurek, siema wszyscy kochani ludzie. Kochamy was!
Siema Suwałki, siema Suwałki, bardzo dziękuję za